Ahoj kamraci, tutaj Octavius Gaming w długich włosach zapuściłem. Taki odcisk palucha masz. Miałeś mi powiedzieć najpierw. Jak nagrywać fajne vlogi, a nie k***wa już nagrywać. Po co ty nagrywasz? Tebie! Tebie!
Musisz pokazać, że, bo ty się stresujesz się, pokaż.
<laughs> Kurwa, w kamery. Kamery nawet nie widzę. Już?
No.
Ahoj, kamraci! Tutaj Octavius Gaming z koleżanką o imieniu. No właśnie. I będziemy nagrywać recenzję PSP. O właśnie tego mojego. Widać?
Nie, za bardzo się stresujesz. Ja ci pokażę, jak to się robi.
Weź poduszkę i tak.
Tu musi być światło.
No ale go to oślepia, nie widzisz? Że on se oczy popsuje.
Musi być na wprost.
Ale on se oczy popsuje.
Nie popsuję sobie oczu.
Teraz sobie nie popsuję. A teraz tak.
I teraz dobrze wygląda.
Znaczy tak sobie nie popsuję. Mieszkanie w chujowym stanie, a w nim rodzina, dzieciaki.
Nieświadomość ludzi tu zabija.
No ciągle będziesz tak poprawiał, what the fuck? Kurwiesz mnie.
Siemaneczko! Widać dobrze?
Po prostu...
Widać, że koszulka jest pognieciona.
Nie za bardzo, może w kamerze tylko.
Ale dobrze? Nie ucina mnie?
Ucinaj to strasznie.